Serce Jezusa zelżywością napełnione. To wezwanie w moim odczuciu stoi w takiej opozycji do, do innego wezwania, które mówi nam o tym, że serce Jezusa jest pełne dobroci i miłości. Jezus, który sam z siebie przyniósł na świat miłość, dobroć, Jezus, który jest przepełniony miłością, przepełniony dobrem i pragnie to dobro z siebie wylewać na, na każdego, kogo spotyka, po, przez ludzi, również przez nas, by z zewnątrz zostaje napełniony zelżywością. Zelżywością, czyli, czyli tym, co złe, czyli obelgami, czyli wyśmianiem, odrzuceniem. Jezus, który w środku jest pełen miłości, z zewnątrz próbuje się go napełnić właśnie złem, nienawiścią. I w tej sytuacji Jezus jest dla nas wzorem takiej z jednej strony cierpliwości, wytrwałości, ale też e, takiej pewności siebie. Jezus dalej jest pełen miłości. Niezależnie od tego, ile zniewag na Niego zostaje wylanych, ile zła się na Niego wzrzuca, On i tak w środku pozostaje pełen miłości. On, który miłości nie doświadczył, mimo wszystko tą miłością obdarzał. I tak się dzieje do dzisiaj. I prośmy Jezusa o to, żeby, żeby tego nas nauczył, żebyśmy wtedy, kiedy spotykamy się ze zniewagami, kiedy spotykamy się z wyśmianiem, z odrzuceniem, kiedy jesteśmy krzywdzeni, żebyśmy nie przepełniali się tymi krzywdami, żeby w naszym sercu wciąż była miłość. Oby Jezus nas tego nauczył. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego.
Uczyń serca nasze według serca Twego.